Już gotowa?
Eee, tak, ja jestem gotowa.
No to dobra, lecimy po jakiś środek transportu.
Questy zostały oddane. I ten Mindgate Turn In wynika wcale nie z tego, że nie oddaliśmy jakichś questów.
Mm, kości zostały rzucone.
O nie, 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 nie. Po prostu, żeby oddać tego questa, nie można tego zrobić e, tam.
No siadaj na wieżyczkę, bo...
Siadam, siadam. <laughs> O Jezu, nie trafiłam. Co za pudło.
Fontanna!
Hm. Och well.
No wiesz co, ole, ja, ja jestem za tym, żeby go olać. Ktoś za, ktoś przeciw, nikt? No dobra, to jedźmy dalej. Eee, I... Czekaj, poza tym Mine Gate Key, co my jeszcze tutaj w ogóle mamy?
Mamy jeszcze jednego questa, który nazywa się Circle of Death Round two.
Circle of Death. Difficulty Trivial. No to możemy spróbować go jeszcze machnąć na szybko.
No.
Wiem, że to Circle of Death to, to poziom trudności jest tutaj znowu przesadzony, więc jak jest normal, to i tak trzeba zacisnąć zęby ostro.
Jasne. No.
Później będziemy mogli się wybrać do tej... tego, tego, tego tam zespołu... What the fuck? Zespołu konstrukcji udających budynek.
O, przeleciał mi skag przed nosem.
Bo tam pamiętam... E, Skagi nie pozwolił mi skończyć myśli. Bo tam pamiętam e, są skrzynki, w których e, rzeczy są na wyższy poziom i można je troszkę lepiej sprzedać.
Ty zawsze myślisz o sprzedaży, ja myślę o użytkowaniu.
No, mamy za niski poziom, żeby ich używać, więc możemy tylko je sprzedać tak naprawdę. Chyba że będą jakieś fajne. Nie liczymy na to. Dobra.
A, więc tak, mam wszystko, ale tu nie mam. Ale sporo mi tego ammo zjadły te skagi.
Rakietnica, rakietnica jest sto siedemdziesiąt cztery damage'u, jeżeli jesteś zainteresowana.
A ile kosztuje?
Eee, trzy tysiące.
E, mam taką, co ma sto osiemdziesiąt jeden damage'u.
Okej.
Pu, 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 pu.
To shall we shell some <clears throat> skags?
Te. Shall we kill some skags?
No, I will use shells. <laughs> Shotgun shells.
Uhuhu. Come on. O!
Ja ci dam.
Ty.
Wow. Te skagi działają synchroniczne, jeden, jeden mnie wepchnął na drugiego.
No.
Bydłoż. Wow. Szarży mnie, bohatera? Ja ci dam.
Jaki z ciebie bohater?
I jedyny w swoim rodzaju. Come back here and die!
Ups.
Dobry pies.
Moje są bardzo grzeczne. Bardzo szybko umierają. Najczęściej jeszcze się po drodze podpalając. Może pomijając alfa skagi, z tymi jest troszeczkę gorzej, ojej. Pomyliłam ciebie z alfa skagiem.
Seriously? Gram gościem, który jest równie suchotowaty co ja na realu i pomyliłaś go ze Skagiem.
Z alfa skagiem.
Alfa Skagiem. What the...
<laughs> Jeszcze gorzej.
Moja droga, te okulary, które leżą na twoim biurku...
E, to dlatego, że jesteś poubierany na brązowo, wiesz?
Nie, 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 te okulary, które leżą na twoim biurku, są czasami naprawdę do użytku.
A... E, tak, są obecnie zdjęte ponownie.
Dobra, difficulty normal.
Mhm. To ja dokupię ammo. <laughs>
Ja nie muszę w sumie. Straciłem je dwadzieścia.
O Jezu. Ja muszę, bo zużyłam troszkę... Nie to. To.
No tak, mam ten Brutal Masher.
Cztery, pięć magazynków, o matko.
Weź. Mm. Hmm. Nie, pozostanę przy celności, tak mam shotgun.
Hehe.
Nie, bo mam rewolwer, który ma mniejszą celność, ale zadaje większe obrażenie i strzela jak shotgun.
Okej, gdzie te miśki się pojawią?
Wszędzie.
Ojeju, co to się stało? Wracaj tutaj, psino.
Pierwszy rzut już prawie się skończył, teraz drugi. Spice Noizorem.
Ojejciu, nie lubię spiterskagów. A tu jesteś.
Blah.
Hmm, teraz się nie podpalają tak łatwo.
Ważne, że koniec końców płoną.
Chociaż ten się zapalił do pracy. Yeah. Uh. Are you sure?
Are you sure? Będziesz miał w dupsku pełno
Cool.
dziur, chciałem powiedzieć, ale...
Cool też pasuje.
Nawet bardziej. Come back here, bitch. Dog, whatever. Wow, to mi się oberwało. To miejsce jest dobre tylko w jednym, au, w jednym celu.
Hmm.
Łapanie martwych skagów do achievementa e, z zabijeniem skagów. Wiesz to sit, stay, play dead.
Też opcja.
Na przykład to jest jeden z nich, chyba obecnie ja go mam.
Ło! Pięknie. To mi się na chwilę padło.
Na krótko na szczęście. No.
Tak. Zrobię sobie darmowe leczenie. Ojej, nie tym. To sobie zrobiłam.
Ogólnie jak powiedzieć, zrobię sobie darmowe leczenie, to będzie taka eksplozja, to brzmiało jak aha, mam mało H P, to się zabije się zrespię, nie?
Nope.
O, dostałem rewolwer.
Odsuń troszkę mikrofon od ust, bo dmuchasz w niego.
Okej. Dostałem rewolwer. Uh, ale crap. Dear me. Oh, whatever shall I do with it? No to wiem, sprzedam to. Sell.
I repeater. Nice. Mhm.
Explosive rubberized, nie dzięki.
Mm.
Dobra. No to co? Lecimy tak jak proponowałem do tego... E, nie wiem jak to nazwać. Kompleksy mieszkalnym na pewno nie.
E, no, ta, ta kupa śmieci.
Tak, do tej kupy śmieci, w której mieszkają bandyci. I wreszcie będę miał okazję użyć snajperki.
Darn it.
Tak krótko?
Ty, tu nikogo nie ma?
Och, wel. No dobra, ale poszedłeś sobie i zostawiłeś mnie.
No wiesz, gdzie idę, no. E, e, e.
Tak.
Pomyślałem, że mnie dogonisz.
No ja jeszcze robiłam zakupy.
O.
Rozumiesz, ważna sprawa.
O! Badass Bruiser.
O. Hmm, dobra, gdzie ja jestem?
Nie.
Aha. Spadłam gdzieś. Ała. To było nieprzyjemne.
Tam z lewej masz amunicję, jakby co?
Ja.
Ej, wrac tutaj. Dziękuję. O.
Mi się perfidnie tutaj spadło, tak, tak mnie zepchnęli do dziury.
Mhm.
Nie podoba mi się to.
Dobra, open the chest. Snajperka.
Snajperka i shotgun. Poza tym granaty, więcej granatów, amunicja do snajperki i karabinu.
Czyli nic sobie ci się przydało.
Nothing special.
No, bo ja sobie przejrzę, bo z tego, co jest lepsze, co jest gorsze i sobie sprzedam te gorsze, zostaje to lepsze.
Mhm.
Ale to niekoniecznie teraz. E, mamy do załatwienia Minegate Key. Czekam na ciebie w pojeździe.
A ja jeszcze domorduję bandytów.
Właśnie widzę, jeden X P, jeden X P, jeden X P.
No. O, kolejna skrzynka.
Cioty.
Amunicja do rakietnicy. Nice. Hmm. Jej!
To musiało boleć.
Nie.
Nie no, widziałem, że ci się tarcza pacnęła.
Ale mnie nie bolało.
Hm.
<laughs> Tylko moją tarczę. To jest różnica.
Okej. To mamy gdzieś tam. Objedźmy z tego dołem tutaj. Tam, gdzie były te e, Shock Crystal Cavern.
Mhm, pamiętam.
Bez wariacji.
Jaskinia, w której ginęłam tak mniej więcej średnio co minutę.
Nie no, bez przesady. Byliśmy tam chyba jakieś dziewięć minut czy dziesięć, a ty padłaś może ze trzy razy.
No, może więcej. <laughs>
I get the distinct feeling I missed the track.
Probably you're right.
Dobra, wracamy na trasę. To tędy jest. Troszkę się zagalopowałem.
Troszeczkę.
Uuu.
Ta. Widzę, że twoje zdolności kierowania pojazdami nie poprawiły się od ostatniego razu.
Tyle jeżeli chodzi o nasze przednie światła. Nie, nigdy nie były gorsze, nigdy nie były lepsze. Jej! Road rage! Okej, to gdzieś tutaj było, tak? Puk, puk.
Everything you've faced up until now has been simple.
Au.
You're about to face a real challenge in Sledge. Do not underestimate him.
Psi?
E, amunicja.
Sledge, Battle for the Badlands. Sweet.
I są nowe misje na Bounty Board.
Ta.
Hmm. Oh well. A, od Shepa Sandersa jest bardzo proste zadanie. Możemy pójść go i najpierw wykonać, jak chcesz.
No dobra. Ups. Ups.
Back on board, please.
Mi się misklikło.
Widzę. Dobra, pojedziemy może tędy tym razem. A, chyba będzie to ta, ten quest ze zbieraniem czaszek, pamiętasz?
Yy, tak, pamiętam.
Dobra, to ja zostawię cię koło Shepa Sandersa, pogadasz z nim odnośnie tego zadania ee, z czyszczeniem wiatraka. A ja pojadę na szybko do Bounty Board.
Mhm.
Wysiadka.
Dziękuję za podwózkę.
Proszę, zaraz sobie wrócę. Ho, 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 ho.
What hit the fan? Shit hit the fan.
No dokładnie, bo chodzi o to, żeby wyczyścić e, te wiatraki z guanoraków.
Mam odpowiedź. Tak. Guanoraków. I tak. Shoot the rack droppings off of the wind turbine in Howling Defile. I tylko gdzie jest Howling Defile?
O, Scavenger, Combat Rifle.
Mhm.
I czy mi się wydaje, czy to jest właśnie... Tak, to jest chyba tam, gdzie właśnie wszystkich wytłukliśmy do zera. Więc możemy się tam od razu przejechać i też to zgarnąć. Wszystkie nie tam żadnych przeciwników.
Jej. Dzień questów pobocznych.
<laughs> Kochanie, będziemy musieli pójść do myjni. Rozjechałem znowu bandytę.
Ojej.
Rozsmarował się na masce.
Bywa. Life is brutal.
<laughs> No dla niego już nie jest.
A no nie. Yy,
I think I had a dog. Kto dał mi prawo jazdy? Najśmieszniejsze jest to, że faktycznie mam prawo jazdy w, re w realnym świecie.
tak. I dlatego ja z tobą nie jeżdżę.
Smooth move.
O, patrz. Leży tu.
Yep. Pójdź w górę, ja pójdę potem na dole.
Mhm. Mam kolejną część.
Jeszcze jeden z prawej tutaj gdzieś. Hmm. Got it.
O, super. To było szybkie w porównaniu do ostatniego poszukiwania.
Mm. Nie, ostatnie poszukiwanie było takie, ponieważ ja nie pamiętałem, gdzie są te części.
Dobra, zmień questa, oddamy wszystko później razem.
No okej. Mm. What hit the fan?
Te, droppings removed.
Mm. Najfajniejsze jest to, że trzeba do nich strzelać z rakietnicy.
Ty, nie uważasz, że to romantyczny quest?
Słyszałeś, że ja... Tak.
Przy śpiewie ptaków?
Raków tudzież.
Te.
Okej, zaczynaj walić do tego, tego.
Droppings removed.
Czekaj, cofnę się trochę, to będziesz mogło, mogło wyżej sięgnąć może.
Znaczy ja sięgam tam wyżej, tylko problem polega na tym, że ja nie widzę, w co strzelam, wiesz?
Tak? To dobrze.
Właśnie na przykład teraz spudłowałam, bo nie widzę, bo jesteś za daleko. Done. Możesz zmienić questa.
No, w sumie to możemy po prostu teraz pójść i oddać każde swoje, że tak powiem.
No dobra.
More skags! Ja się chciałem bawić w złapie wszystkie, ale mi musieli zadymić e, widnokrąg.
Ups. Jak teraz uderzyłeś w tę skałkę, to ci nic nie zadymiłam.
Nie, wtedy nic nie zadymiło, ale zawsze próbuję ściąć ten zakręt i zapominam, że tutaj e, zasady fizyki do not apply. Chodź na bounty board, lecimy, zgarniemy naszą nagrodę i będziemy mogli pójść odwiedzić Sledge'a.
Ojej. Częstuję rakietami. Ktoś jeszcze chętny?
I widzę ciebie w stroju hostesy z taką rakietnicą.
Nie chciałbyś mnie zobaczyć w stroju hostessy, wierz mi.
Eee, hmm. Hmm.
By znaczyło, że z moją psychiką stało się coś bardzo poważnego.
Dobra, dostałem combat rifle.
Też dostałam trochę różnych dziwnych rzeczy i z tego co widzę w większości przypadków jest to shit. No.
Okej, czekam w naszym złomowozie.
Dosłownie. E... Ojej, przepraszam. E... Co my... Ojeju, nie to. E... Co my mamy teraz?
Nie trafiłem w bandytę. Teraz mamy się dostać do kopalni.
Aha. Battle for the Badlands.
Mhm. Sledge Guild. Eridian Artifact. O. Śmieszna jest ta broń eridiańska w ogóle.
To ja. Ale nie wyprzedzajmy faktów, jeszcze jej nie mamy.
Mm. Nie wiem, jedyna dobra rzecz... O, czekaj, to są moi... Te pieniądze leżą na ziemi!
Kasa! No, dosłownie.
Spadaj. Skag. Jeszcze jeden masz.
Te ja. W deszczu z krwi skagów.
Mhm. Czuję się tak trochę jak um, ci wikingowie, wiesz. To może, ta wina może zostać tylko zmyta krwią, Skaga.
Ty, biedne skagi. To jest okrutne. Jacyś przyjaciele tych, znaczy Towarzystwo Przyjaciół Skagów powinno nas wskoczyć.
Tak, już widzę takich gości z Greenpeace albo z tych... Z, od praw zwierząt. Występują z obronie skagów.
Ech.
Czy dostałeś level, jak nie patrzyłem?
Nie wiem. Nie. Mam osiemnasty. Dalej. Nie. Naboje do shotguna niepotrzebne mi.
Ech, mam przyzwyczajenia z tego.
Hmm.
Z... Planet Side'a już.
Pech.
No. Nie kalkulują mi się, że tak powiem, w Borderlands.
Pu, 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 pu.
Uważaj na Psycho, z tyłu za tobą. No nieważne, z headem.
Z tyłu!
No, myślałem, że byłeś po prostu na tym.
Był przede mną. Nie z tyłu za mną.
Myślałem, że byłeś po prostu do środku tego, do środka budynku.
Nie, byłam zwrócona twarzą w jego stronę.
Nawet do niego strzelałam.
Seriously? Sam granat pod nogi?
Teraz jest level up. Thank you.
Zresztą daję dostęp do lapa. Bierz go, Bloodwing. No, nie tego, co trzeba wziął.
Mm, wiesz, Bloodwing jest krótkowzroczny. Widzi tylko i wyłącznie na koniec swojego dzioba, więc leci na ślepo, trafia kogoś
No co za małe ścierwo.
i kogo trafił, tego trafił. No, tyle. Ciekawe, czy otwieranie śmietników liczy się jako otwieranie skrzynek.
E, pojemników, tak. Ale to nie jest skrzynka jako skrzynka. To nie jest chest.
Jakiś frajer do mnie strzela.
Już nie. Stracił do ciebie głowę.
Jak miło. Uuu, lodówka. Ojej, amunicja do S M G w lodówce. Najlepiej smakuje zmrożona.
Keeping it cool. Keeping it cool. Yeah. Już widzę takich ten... E, takich gości, którzy są stylizowani na lata osiemdziesiąte. I wszystko musi być chłodne.
Tia.
Łącznie z amunicją do mojego S M G. No, zapraszam dalej w każdym razie. E,
A gdzie ty jesteś?
no, otworzyłem bramę ogólnie.
O, to bramka jest otwarta. Jej.
No, właśnie znalazłem jej przełącznik. O, midgets! Midgets!
T, X P.
Cio. Jeszcze jeden.
No oczywiście, że tak. To byłoby zbyt przyjemne i zbyt proste, gdyby nagle się okazało, że jest ich mniej. Nieszczęścia chodzą, chodzą parami. <laughs>
Nie mogę trafić tego cholernego gościa. No wreszcie. Zdjąłem go.
A ja mam tu bruzera. Miałam.
Stand still, damn it! Op.
Ciapu, ciapu, ciap, ciap. Źli panowie gryzą glebę. Słyszę midgeta.
A ja widzę midgeta. Do niego nawet strzelam.
Oj, zamknij dzioba.
Ogólnie to się zdziwiłem, że nie zajęłaś mi miejsca na tym działku tutaj.
Bo byłam zajęta otwieraniem wszystkich skrzynek, bo jestem bardziej pazerna niż ty.
Ktoś tutaj mówi coś o chciwości sprzedaży?
Pi?
I've never seen anything like this.
Ja chcę oszczędzić na amunicji.
No dobra.
Ała. No, zawiesiłam się na beczce. Uff.
Może skoro się już na beczce zawiesiłaś, to może go o coś zapytaj.
Co?
Badumpsz. No zapytaj beczki, no, badumpsz.
Eee. Generalnie rzecz biorąc, to on się nie nazywa beczka.
No wiem, ale tytuł... Wow. A, jesteś z tyłu za mnie, a nie sprzede mnie. Ułatwia sprawę. Powiedz a.
Hmm. Kryształki.
Masz batonik. No.
Widzę, że bardzo skuteczny.
Eee... <laughs> Tak.
Zamknął mu usta permanentnie.
Raczej poszerzył uśmiech, bo to był nóż. Ten długi.
Yy, to, co ty uważasz za nóż, to to nie jest nóż, to jest wielka kosa.
Ups. No to, to jest wakizashi, tak naprawdę mam wrażenie. Nie, czy jest źle uformowane jak na wakizashi. Wiesz co, nie wiem co to jest. To jest długie, to jest ostre. Ma uchwyt no, typowy dla noża. Tylko trochę dłuższy.
Maczeta?
O!
Bruiser na osiemnastym poziomie.
Ja tutaj zabijam gości wewnątrz jakiejś jaskinki małej.
A, no tak, Burning Psycho, a ja się zastanawiałam, czemu tak zerwałam, że...
Jeśli dobrze pamiętam, to wewnątrz tej jaskini jest coś ciekawego, co warto e, obczaić.
Ta, ja wiem, co warto zrobić w moim przypadku. Warto się wyleczyć.
Wyleczyć się?